No i teraz słynne paski, proszę Państwa. Paski są w dwóch postaciach. Jest taki pasek scroll, który, prawda, leci na dole z najważniejszymi informacjami i ten pasek taki informacyjny. Ja byłem świadkiem wielokrotnie i wymienię tutaj nazwiska z, z pełną odpowiedzialnością, byłem świadkiem takich sytuacji, kiedy to dyrektor, pan Piotr Lichota, najpierw dzwonił do pani na pasku i dyktował jej, co ma napisać. To się głównie działo w przypadku sytuacji, kiedy materiały dotyczyły pana Jarosława Kaczyńskiego, bo wtedy generalnie wszyscy byli zelektryzowani i każdy, każdy bał się cokolwiek napisać, więc jakby on najpierw dzwonił telefonicznie. Jak mu się coś nie podobało, to, to wykrzykiwał do osób, że dzisiaj pracujesz za złotówkę, bo tam też się taki system represyjny po, po, pojawia, który polega na tym, że się dyscyplinuje dziennikarzy, zabierając im pieniądze. Nie wiem, czy to jest zgodne z prawem, moim zdaniem nie. I ktoś pracuje za złotówkę, można sprawdzić wyceny takich dziennikarzy. Mam nadzieję, że sąd to kiedyś sprawdzi. Dlaczego ktoś nagle przez cały dzień pracy dostał złotówkę i z jakimi to jest przepisami zgodne. I proszę Państwa, a potem były sytuacje, kiedy już dyrektor nawet nie był e, trochę taki speszony, tylko po prostu przychodził do redakcji, wyciągał komórkę i dyktował dziennikarce to, co ma napisać. Pan Przemysław Wenerski, który potem był wydawcą Dnia, robił to samo. On dostawał es em esy i dyktował to, co ma być napisane. I to jest e, telewizja pluralistyczna. No ja jestem, proszę Państwa, jakby zszokowany tego typu y, rzeczami. Później pan Wenerski przyszedł do programu Alarm i znowu od dziennikarki, która tam pracowała, y, która po szesnastu latach odeszła z telewizji polskiej, e, napisała mi tak: żaden Wenerski nie będzie mi kazał używać, cytuję, jedynej słusznej narracji. W redakcji po prostu dziennikarze programu Alarm mieli e, prowadzić jedyną słuszną narrację. I proszę Państwa, to nie są tylko moje odczucia i moje doznania, tylko to są odczucia i doznania bardzo wielu dziennikarzy, którzy generalnie w procesie cywilnym, który został mi wytoczony przez Telewizję Polską, że powielam nieprawdziwe informacje powielane przez inne media i przez